W zakładce Analizy wynagrodzeń znajdziesz aż dwa moduły do analizy comparatio. Comparatio zewnętrzne i comparatio wewnętrzne. Zajrzyjmy najpierw do modułu comparatio zewnętrzne. W tym miejscu sprawdzisz, jaki procent pracowników w Twojej firmie jest opłacanych powyżej lub poniżej mediany rynkowej w badaniu płacowym Sedlak and Sedlak. Szybką analizę sytuacji przeprowadzisz na podstawie wykresu kołowego oraz podsumowania wynagrodzeń pracowników Twojej firmy. Moduł poinformuje Cię również, ile wyniósłby miesięczny koszt podniesienia wynagrodzeń do wybranego poziomu rynkowego, a także ile miesięcznie kosztuje Twoją firmę wynagradzanie pracowników znajdujących się ponad wybranym punktem odniesienia. W ustawieniach comparatio masz możliwość wybrania rodzajów wynagrodzenia. Możesz także zawęzić kryteria doboru firm według kapitału, przychodów, działalności, branży i województwa. Domyślnie przedział porównania jest ustawiony od dziewięćdziesięciu do stu dziesięciu procent, możesz jednak zmienić przedział do wybranych przez Ciebie wartości. Parametr porównania, jakim jest mediana, możesz zamienić na średnią, kwartyl lub dowolny decyl. Swoje indywidualne ustawienia comparatio możesz zapisać pod dowolną nazwą i wykorzystywać przy innych okazjach. Pod sekcją z wykresem kołowym znajdziesz tabelę, dzięki której sprawdzisz ilość pracowników Twojej firmy wynagradzanych powyżej lub poniżej wybranego poziomu rynkowego, a także miesięczny koszt ich wynagradzania. Domyślnie tabela grupuje pracowników według pionów Sedlak and Sedlak. Możesz jednak zmienić parametr grupowania na przykład na zakład firmy, dział czy płeć pracowników. Ostatni wykres w sposób graficzny prezentuje rozkład wynagrodzeń pracowników pod względem wybranego poziomu rynkowego. Po najechaniu na konkretną kropkę wykresu zobaczysz numer ewidencyjny Twojego pracownika, a także poziom jego wynagrodzenia podstawowego. Domyślnie wykres przedstawia dane dla wszystkich szczebli, możesz jednak zawęzić widok na przykład tylko do pracowników fizycznych. Dodatkowo możesz wybrać wynagrodzenia tylko mężczyzn lub tylko kobiet. Zobaczmy jeszcze, co znajduje się w zakładce Wersja szczegółowa. W tym miejscu znajdziesz tabelę prezentującą wynagrodzenia konkretnych pracowników Twojej firmy oraz usytuowanie ich stawek względem mediany rynkowej.
Podobnie jak w poprzedniej zakładce, tu również możesz ustawić parametry związane z kryteriami doboru firm, rodzajem wynagrodzenia oraz parametrem i przedziałem porównania. Jeżeli będziesz mieć taką potrzebę, możesz poszerzyć ilość prezentowanych kolumn o dodatkowe dane pracowników, takie jak na przykład województwo, rodzaj umowy, wymiar etatu. Dla danych Sedlak and Sedlak możesz również dodać kolumny związane między innymi z pionami, poziomami i kategoriami. Moduł daje również możliwość indeksowania prezentowanych danych płacowych, zarówno tych rynkowych, jak i w Twojej firmie. Dane w poszczególnych kolumnach możesz filtrować, wybierając konkretne stanowiska, dział czy pracowników powyżej lub poniżej ustawień comparatio. W module comparatio wewnętrzne punktem odniesienia jest mediana lub średnia wynagrodzeń policzona na podstawie wybranej grupy pracowników w Twojej firmie. Może to być bardzo użyteczne rozwiązanie w różnych kontekstach zarządzania wynagrodzeniami, zwłaszcza jeśli zależy Ci na spójności, sprawiedliwości i transparentności systemu płac. Schemat działania modułu jest podobny jak w przypadku comparatio zewnętrznego. Pamiętaj, że w obu modułach wyniki analiz możesz eksportować do pliku Excel lub P D F.